Halo, halo, cześć, witajcie z tej strony Ewrona, to kolejny odcinek z Fortnite'a, w którym czeka na was kolejna kompilacja solo i dzisiaj się naprawdę będzie trzeba popocić trochę po te winy, bo ostatnio powiem wam, że nawet zdarzało się, że były trzy albo dwa winy na kompilację. Dzisiaj będzie trzeba troszeczkę o te zwycięstwo powalczyć, bo sporo piłkar, sporo dynamo na naszej drodze, ale to zobaczycie na odcinku, a ja oczywiście przypominam, że jeżeli jesteście nowi na kanale, no to doceniam, jeżeli zostawicie suba, bo teraz już tylko droga po milion, no i oczywiście zróbmy mały przegląd sklepu, no i przypominam, że jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, to bardzo docenię, jeżeli użyjecie naszego kodu ewron. I dzisiaj nie mamy w sumie w sklepie nic nowego, ale mamy całkiem dużo fajnych itemów. Po pierwsze jest Guild z tym swoim drugim nowym stylem. O, ten styl jest bardzo fajny. Oprócz tego Aura, no Aury chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Aura, spocony skinek, bardzo tani za osiemset wiloców, więc totalny pogchamp. A i oprócz tego ma garnuszek, przecież jeszcze jest garnuszek. Garnuszek całkiem śmieszny. Oprócz tego tutaj te skiny to ja nie wiem, jakiś rozwalony good bomb, rozwalony pomidorek, nie wiem, o co chodzi, ale generalnie są takie skiny. Oprócz tego mamy panią Oblivion, chociaż kurczę, fajny jest ten skin z Xboxa, możecie ktoś pochwalić w komentarzach, jak ma. Bo jest chyba taka zielona wersja tego skina właśnie za Xboxa, a z prawej strony mamy Desert Dominatorkę, bardzo ładną panią Ramirez tutaj z takimi tatuażami, ale oprócz tego jest emotka Party Hips, PogChamp. Chyba jedna z fajniejszych emotek za dwieście V-Bucksów, jest całkiem, całkiem niczego sobie. Oprócz tego Thiu, a no to w sumie do dzisiejszego odcinka, bo jest tyle spoceńców dzisiaj, że można sobie odetchnąć. No i Spark Plug myślę, że też fajny, ale po, po, podobno na dniach ma być ten mm, skin, ten z przecieków, wiecie, ten nowy skin ikon, no nie, ta, ta truskaweczka, którą teraz widzicie na ekranie, więc PogChamp, mam nadzieję, że może jutro czy pojutrze będzie, bo na ten skin jeszcze przed y, końcem sezonu poluję, a jeszcze dzisiaj można sobie Sanctum. Sanctum jeden z fajniejszych męskich skinów, no ale to jest właśnie dzisiejszy sklep, powtórki, ale całkiem, całkiem fajne. A ja już was dzisiaj, słuchajcie, zapraszam na odcinek z dwóch gierek solo, gdzie troszeczkę się popocimy. Mam nadzieję, kochani, że odcinek wam się spodoba. Trzymajcie się, cześć, cześć! Rozpocznijmy dzisiejszą kompilację od mojej ulubionej miejscówki, czyli oczywiście Szarka, ostatnie Szarki, bo już zbliżamy się do końca sezonu, event w sobotę, a na szczęście teraz już nie ma tego challenge'u, że muszę grać, kurczę, yy, poza Szarkiem, więc wróćmy na naszą miejscówkę miłości. Wyjaśnijmy naszych ochroniarzy, widzę, że mi jeden typek leci, zaraz go wyjaśnimy. Sky, jaki dostała burst na twarz. Let's go. Panie ochroniarzu, pan też podziękuję. Dobra, biorę wszystko, biorę to, biorę kartę. Koleś to już jest, to jest chyba koleś. Czekajcie, otworzę, wezmę to i to. Tu jest! A, tu był ochroniarz! Hejka! <laughs> No kolego, troszeczkę unlucky. Jezu, myślałem, że to ten typ, a to jakiś ochroniarz jeszcze strzelał. Koleś został double zbejtowany. O, proszę bardzo, co tutaj kolega? Chodź. Koleś co strzela z tego działka, okej, okej, widzę, że tutaj... O nie, zablokował się, zablokowała go łódka! Współczuję ci, kolego, naprawdę. No nie. Unlucky. Oho! Ty co to za famasiarz? <laughs> Strzelił i pobiegł. Chodź, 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 chodź. Oj. Dobra, po kewie, fantastycznie, ale spokojnie, kolego, żebyś mnie tutaj nie zone-shotował. Ty koleś uciekł. Hej! Nie mogę do niego strzelić, zatańczmy. Wyjdziesz? No wyjdź. I let's go. <laughs> Easy, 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 easy. A on z takimi to tak aż sympatycznie się postrzelać. Czy ktoś do mnie tutaj strzelał? Tak, ała! Kolego, przestań mnie bić! Strefa jest dal... Ty! Koleś jest mocny, okej, okej, we chilling. A to piłkara, oj! Byczek dostał... Jak to nie trafiło? Dostał tego pierwszego strzała tak mocnego, czat. Come on, wychodź. Dziękuję. <laughs> Nie wiem, jakaś jest taka mega satysfakcja, jak y, piłkarę sobie tutaj dominuje lekko. Dobra, jest git, ale muszę lecieć, bo strefy te eventowe teraz mega daleko są. Full force! Full force! Chodź tu, Helko! <laughs> Tylko się jak on zaniża. Okej, dobra, spadł, on po prostu schodził, ale tak jak faktycznie jak taki naturalny spadek. Oj! Koleś już podjeżdża. No dostałeś dwie głowy. Okej, trzeciej nie, ale by to było piękne. Jakby dostał takie trzy idealne głowy, o nie. I ktoś do niego strzelał, widzę tego typa. Tylko już jest strefa i ta strefa idzie bardzo szybko. Mm. No jakbym jeszcze trafił. O, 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 o! No ty, no chłop się zaczął budować przed ostatnim strzałem. Oj, teraz mamy lipę, czat, bo w teorii powinniśmy go dojechać, ale z drugiej strony... Ale z drugiej strony ciężko. No wyjdź, strefa cię dojeżdża. Ja nie mogę, ale... No nie gadaj, że... O... Troszeczkę powiem wam, że jest lipa. Tej, tej helki nawet nie mogę wziąć, to jest problem. Nie no dobra, jak już tyle czasu poświęciłem, to muszę go ubić, czat. Jest. Proszę. <laughs> Jaki tu jest fight. Okej. <laughs> Okay. Ten koleś mnie pewnie teraz nienawidzi, przepraszam. <laughs> Nie no, ale jak już czat tyle poświęciłem czasu na walkę, to musiałem, musiałem dokończyć. Ty, jedzie mi ktoś tyrolą tutaj.
Jak coś, to się tutaj tylko leczę, nie podjeżdżaj mnie! Oj, ty byczku. Niech się tylko jeszcze trochę wyleczę, wchodzę na ciebie. Nie spodziewałeś się tego, to John Wick. Johna Wicka się rzadko widzi, powiem wam. <laughs> Stary, co buduje. Czy mogę się wyleczyć tak? Okej. No już prawie jestem full, to chyba można. Teraz to już by wypadało dojechać, ale ja czuję, że tutaj kolega jest troszeczkę agresywny. Ty, ale podłogę sobie zrób, typie. Co ty? Okej. Cola the Great, by the way. Aj, nie mamy dużej poty. To jest problem, ale jest drop bardzo blisko mnie. To możemy sobie polecieć pod ten drop chyba. O, jest jednak duża. O, dwie są, dobra. No to teraz. Teraz to jest inna rozmowa. Ty, typ tutaj normalnie buduje. Czy on mnie widział, czy on mnie widział, czy on mnie widział? O nie, chyba widział. Ajajajajajaj, dobra. Podjedziemy, mam launchpada, ale mogę go przestraszyć trzema tutaj potrójną rampą. Tylko gdzie typ jest? A tutaj. Spokojnie. Byczku. Jest tutaj robiony dojazd, tak zwany. A, ty gdzieś wybiegasz. Ty, on się chyba nie spodziewa, że mam grappler. Hej! Okej. Stary co buduje, a to jest ta, narciara. Chodź, narciaro. Troszeczkę się pobuildfightujemy. On już pewnie ucieknie do innego boksa. No tu jeszcze snajper jest. Ty, no nie gadaj. Snajper, chodź tutaj. Idziesz pierwszy na odstrzał. Jak się tylko zobaczę. No serio, ty gościu? O nie. I teraz ani jednego, ani drugiego nie dojechałem. To jest troszeczkę pech. Ale to już luzik. W tym momencie to już jest czat chillek. Mogę sobie wypić ten. O, słyszę, że mnie podjeżdża. No dawaj, byczku, dawaj. Ha, nie spodziewałeś się. Teraz ja cię zesprejuję, a ja cię zesprejuję mocniej. Dobra, delikatny podjazd. Hej. No ale daj się podjechać, proszę, proszę. No nie, no come on. Ugh. Już w niczym nie mam ammo. O proszę, jak wjechał. No i hejka. <laughs> Cheater. O, to chyba koleś na padzie. Dobra, mm, bierzemy to. Gościu miał fioletową pompę w ogóle. Jak pięknie. Dobra. Słyszę, że jakiś typ tutaj idzie. To zróbmy sobie daszek. A to... O! O mój Boże! Chłop zone-shotował heavy snipą daszek i walnął mi z pompy one-shota. Okej, szacunek dla ciebie, byczku. No, a my lecimy do następnej. Gościu sprzedał mi taką pompę, że do teraz mnie boli głowa. Ale na szczęście możemy dzisiaj polecieć sobie znowu na naszego rekinka, Pog Champion. Jezu, event już w sobotę, a sobota przecież... O kurde, fioletowy Scar. Proszę, Ewron, traf. No nie, no najgorzej jest czat. Nie mogę nikogo... O, o, o.
Proszę, proszę, proszę. No nie gadaj, że żeś zwiał. Kurczę, P P W T F. Dobra, widzę Sky'a na samym dole. Widzę typa tutaj. O, no i ten to dostał, dobra. Spróbuję się, spróbuję zraszować Sky'ę i jakoś stąd wyjść w miarę szybko, bo nie chcę mi się na tym szarku jakoś mega długo siedzieć. No i co wam czat będę mówił? No absolutna chillera. Dostałem właśnie od kogoś w plecy. Byczku, nie wracam się do ciebie. Lecę na potne piaski. W ogóle potne piaski, jaka dziwna nazwa, nie? Fioletową skrzynkę słyszę. Dawaj, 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 dawaj. No nie, no czat, ja pompy potrzebuję. Daj mi jakąś pompkę. Pierwszy raz chyba z szarka faktycznie wyszedłem tak całkowicie bez pompy. To jest troszeczkę nieoptymalne, ale zaraz się coś znajdzie pewnie. O, typ jest tutaj gdzieś. Strzelał? Ta, strzela. Hej, byczku. <laughs> Nie, on nie budował. A masz przynajmniej pompkę? Nie, ty masz M K pistolet. Jezu, gościu, w tyle czasu tylko tyle zgarnąłeś. Wstyd. Ale spokojnie, czat, bo z tej skrzynki będzie pompa. O! <laughs> No i git. Proszę bardzo, przewidział Nostradamus. O! O nie, nie uciekaj! Chodź, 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 chodź. Koleś, jak już tu jesteś? Gdzie jesteś? Tutaj. Witam, troszeczkę dostałeś. No tactical to taki se jest, ale widzę, że zrobimy ten trik z przechodzeniem. Chyba z bronią też działa. Ta, działa. Witam kolego, przeszedłem ci przez ścianę i masz wolną pompę. Fantastycznie. Coś jeszcze masz ciekawego? Tam był jakiś typ w ogóle z tym. Yy... Tam był typ... A, czekajcie. Muszę go ogarnąć. Gdzie on jest? Piętro wyżej? Aż tutaj! <gasps> Spokojnie! Ała! No nie! A dzisiaj miał być dzień bez łamania nóg. Dobra, gościu ma wolną pompę. Jest ciężka, tej... Kurczę, mogłem wziąć tą wolną. Ajajaj. No na taki strzał. Chodź tu. Będę się robił na raty, byczku. Hej! Hej! Dobra. O, let's go! Okej. Nie no, wolną pompę trzeba wziąć. Na szczęście ten typ też miał. Wezmę sobie dużą potę, tak o. No i totalnie chillujemy. Totalna chillera. Wszystko mam na szczęście do wyleczenia się do dwustu. I lecimy dalej. I maców ile ty. Ja tą pompę będę sobie mógł do fioletowej zupgrade'ować. Nice, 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 nice. O Jezu, no nie gadaj. Nie gadaj, że stary kampi w sejfie. Co oni mają na tej agencji, żeby siedzieć w tym sejfie dziesięć lat? Czekajcie, pójdziemy pod ziemię. On chyba serio w sejfie siedzi. Witam, przechodzę sobie tędy. Okej, są schody, klasyk. Jesteś w sejfie, byczku? Nie, nie ma go. Jest! O kurde! I dalej za władzem z Tomiganem. No co oni robią, czat?
Chłopy kampią, no przynajmniej, nie wiem. Ale patrz, chłop nawet nie lutował tego. Współczuję koleś, naprawdę. A to jest też jakiś styl grania. Siedzenie w sejfie. Ej, nie wiem, strasznie mnie triggeruje tutaj to, że są cztery beczki, a nie pięć i zawsze ma się dziewięćdziesiąt kewa. Epic, proszę dorobić beczkę. Aczkolwiek ciekawe, czy w ogóle agencja będzie w kolejnym sezonie, co? Bo tutaj przecież w sobotę evencik. Zobaczymy, co się stanie. Dobra, i tam wiem, że się bili. Odpalimy sobie launchpada. Bo to był strasznie duży fight. Ta, widzę, tam się w ogóle coś kończy budować. Jest, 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 jest. Dobra. Czekajcie, wskoczę. Jest. O, z medkitem w ręku. No chyba koleś nie ma za dużo H P. Witam. O nie. Chodź tu. Dostajemy third party. Chłop ma rakietnicę. To ja sobie może na chwilkę się wycofam. Chodź tu, Byniu. Dobra, leżysz i dostawałem od kogoś strzały w tej bazie? Ta, w tej bazie koleś. Okej, zapraszam do wspólnego tańca. Dobra, jesteś po kewie, Byniu. Ja sobie tylko wypiję dużo, bo ja tak w sumie podjechałem go, ale nie mam za dużo H P. Znaczy H P trochę mam. Słyszę launchpada. Koleś chyba launchpadem uciekł. Czy ja go trafię? Nie, dobra. Biorę launchpada tak troszeczkę od boku, żeby mnie nie wysprejował. Polecimy sobie. Hmm. Okej. Ty, gościu się chyba... Czy ja widziałem serio, że on się leczy... Ta, on się leczy bokiem, on myśli, że... O nie, dobra, teraz to już... Teraz to już masz ripówę. Czy on poszedł do krzaka? Zesprejuje ziomek ten krzak moim Tommy Gunem. Nara, a wyskoczyłeś. O nie, to Jacobek! To chyba jakiś Polak. Przepraszam, Jacobek. Wybacz, ale no niestety taktyka zawiodła. trzynaście osób siedzi sobie. Mam nadzieję, że znajdę dwanaście osób i będzie to dużo fragów. Dużo fragów win. Znając życie, tak jak w poprzedniej grze, dostanę pompę od jakiegoś spoceńca. A to przynajmniej będzie więcej gierek w kompilacji, bo przypominam, nie możemy zostawić kompilacji bez wina. Słyszę Helkę. Helkarze. Niczym turniej streamerów. Ty gościu jak nisko leci, co jest? Byczku, rozwalam cię. Nie rozwalam cię jednak. O, było tak blisko, o nie. No dobra. Ty, on tak jakoś krąży, może go jeszcze zdążę wysprejować. Nie, już poszedł. Ale tutaj widzę, jest jakiś fight. Dobra, no czy ja <laughs> mogę jeden odcinek sobie nie łamać nóg? Witaj. O nie, gościu podskoczył i go zdążyłem jeszcze trafić. Unlucky. I tutaj on się z kimś bił chyba, no nie? Ta, słyszę, słyszę gościa w domku. Okej, okej, okej. Jesteś gdzieś niżej? Kurde, nie wiem, gdzie jest typ. O tu, o Jezus! O nie, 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 nie.
Brutus grubego. Czekajcie, muszę się iść wyleczyć. Nie, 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 nie. Spokojnie. To piłkarka. Dobra, wiesz co, byczku, ty się z nim bij w tym domku. O, tu są w ogóle jakieś poty, ktoś dropa otworzył, dobra. To ja się tutaj zabuduję i wyleczę. Nie, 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 nie. Muszę być full H P. Jak chcę się bić z tą piłkarą, to muszę być full. Ten helkarz dalej lata. <laughs> Nie mogę z niego. Dobra, kolego, z racji, iż mi gdzieś ta piłkara uciekła, to będziesz moim celem. Czy ja zdążę zbić tą helkę? O, nice! Ty, no gościu dostał jeszcze za osiemdziesiąt sześć full damage i żyje. Dostał siedemdziesiąt eksplozja, raz go chyba obiłem. Gościu ma tak zero, że jest chyba nieśmiertelny, że to przeżył. Dobra. Musimy go jakoś podjechać, on się chyba nie otwiera, ale postaram się... Wypił jakiegoś kewa, widziałem jak się coś, jak coś mrugnęło niebieskiego. A to w porządku, w porządku, it's okay, it's okay. Oj, oj, oj. Dobra. We are chilling. We are chilling. Spokojnie. Koleś uciekł mi i chyba on będzie gdzieś w domkach, więc nie będę go widział. Jest na ulicy. <laughs> Typ pewnie myśli, no nie no, się ulepił do mnie, goni mnie przez pół mapy. To prawda. Przepraszam, ale mam taki cel, żeby wyjaśnić już wszystkich, którzy zostali. Więc niestety, byczku, ale też jesteś na mojej drodze. Zupgrade'owałbym sobie broń na złotą, ale to już jest w strefie, więc unlucky, unlucky. Jakiś typ robi chyba zero frag challenge, ponieważ jest na helce gdzieś na sky limicie i jest nad wodą. Znaczy mi się mój zero frag challenge przypomina, bo była bardzo podobna strefa do tej. O nie. Dobra, byczku. Na razie cię zostawię, wyjaśnię sobie innych, bo on chyba nie jest w ogóle chętny do walki. Zostawimy sobie go na koniec. Tylko wiedz, koleś, że pamiętam o tobie. Ale aż tak go nie będę zbijał, bo chyba jeszcze ta piłkara gdzieś żyje, no nie? A z tą piłkarą to trzeba ostrożnie. Ty, jaki tu jest build fight! O ty, co się dzieje? Co się dzieje? I tu na dole ktoś, co to jest? Okej, czekajcie. O, to jest ta piłkara, widziałem. No jest minigun grubego. Ja postaram się to skolapsować. Słyszę, że launchpad poszedł. Ale może druga osoba nie zdąży? Chyba lipa. Nie, zdążyła. Dobra, nikt nie zginie. Ale tu był ten typ. Czy to jest bot? To jest bocik! O nie! Ty, jakim cudem tam z tyłu jest dwóch spoceńców, taki build fight z tyłu <laughs> i nagle jest bot pośród tego wszystkiego. Good dogo. Dobry piesek. Piękny nick masz, bocie. Czy niki botów są w ogóle wzięte na bazie graczy? <laughs> Ale tamte dwie piłkary się cisną, a tutaj chłop se biega. Okej, jest ta piłkara. Ona mnie widzi, bo się zabudowała. A tu typ się leczy w ogóle. Żegnam. <laughs> O nie, no wiedziałem. O nie, najgorzej, czat. Dobra, mam jedną dużą potę, ale to nie wystarczy. Lipa. Ta piłkara mnie goni? Nie, ona jest wcelowana z heavy i gdzieś idzie bokiem. Dobra. Spróbuję znaleźć jakieś leczenie, ale jest kurde czat najgorzej.
Okej, postaram się... Postaram się przynajmniej jakoś w miarę ogarnąć sytuację z leczeniem, bo to jest kurde sto dwadzieścia pięć H P. A ta piłkara mnie podjeżdża. Dobra, trochę ją zbiłem. No czat, musimy. Chodź, piłkaro. Musimy się bić. Spróbuję cię jakoś przyspamić. Pamiętajmy, że typ ma minigana i chyba rakietnicę. Hej! Tak, masz minigana. Nara! Take the L! Akurat jeżeli chodzi o Dynamo i piłkarki, to trzeba im tutaj eleczkę walić. Powiem wam, że myślałem, że ten fight będzie bardziej dynamiczny, w sensie bardziej taki, wiecie. Mm, a nie, to nie była snajpera, tylko, znaczy nie była ta rakietnica, tylko snajperka. Myślałem, że ten fight będzie dłuższy. Okej, został nam jeden typek oraz yy, ten helikopter. No dobra, o ile w ogóle ten helikopter jeszcze jest, nie słyszę go w ogóle. Ale, ale no. Gdzieś tam powinien być. O, gościu dropa otworzył. <laughs> Ej, czy to nie jest trzeci taki, yy, takie pestki w tym meczu, gdzie ktoś jest odwrócony, leczy się i ja go po prostu zbijam? Wcześniej ten typ w helikopterze, potem ta druga piłkara i teraz ten typ. Wszyscy plecami do Ewrona. No dobra, czat. Został nam ten typ w helikopterze. I teraz co z nim robimy? Co z nim robimy? Dobra, wbijam do niego. Z racji, że to jest nad wodą, to ja po prostu do niego, czat, wbijam. Byczku, idę do ciebie na górę. Ale to by było w sumie spoko, jakbym do niego, wiecie, wszedł po prostu do helki i go zbił z tej helki. Kurczę, tylko strefa już nie jest w wodzie, on chyba... Oj, ten plan się nie uda. Bo strefy zaraz nie będzie, a ja tak wolno, czat, wchodzę. Czy ty w ogóle żyjesz w tej helce? Co ty robisz? Połknę go tak, żeby wiedział, gdzie jestem. No, on już, czat, ucieka. Ucieka. Wyskoczył w ogóle! Czy ja cię mogę obić tak, żebym fall damage dostał? Ale nie, on chyba spadnie do wody. Ta, on spadnie do wody. Dobra, stawiam launchpada, żeby nie skolapsował. No i co ty, byczku, robisz, powiedz mi? Pójdziemy tak bokiem. Czy on kolapsuje to, na czym stałem? Czy ty, byczku, kolapsujesz to, na czym ja byłem? Tak, on to kolapsuje, czat. Okej, that's cute, that's cute. Yy, <laughs> to banan w ogóle. Dobra, banany mają to do siebie, że udają nieogarów i koleś jest sprytny, bo chce mnie kolapsować. A, czat, sprawdzimy jego tracker po grze, czy ma wina. Mam nadzieję, że ma, bo planuję go pyknąć. Hej! Schizosetny level. Proszę, powiedz, że miałeś wina i że nie zabrałem ci możliwości parasolki, please. Please. Tak czy inaczej, kurczę, winek fajny, czternaście fragów. Okej, czat, on ma dwa winy. O, co prawda trzysta <laughs> meczy, ale ma dwa winy w tym sezonie, także nie trzeba, słuchajcie, się przejmować. Nie wzięliśmy mu parasolki, także mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie, łapce w górze, subskrypcji, dzwoneczku i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, cześć, cześć!